Bienvenue, witam w kolejnym wideo o języku francuskim. Już widzicie tytuł prawdopodobnie, więc wiecie, że chodzi o zaimki dzierżawcze, czyli tak zwane les possessifs, od francuskiego posséder, czyli posiadać. Po pierwsze będziemy mieli wszystkie osoby tutaj, czyli wszystkich posiadaczy, ja, ty, on, ona albo my, wy, oni, one. Będziemy dzielić oczywiście te przymiotniki, u nich to są przymiotniki dzierżawcze, oczywiście na liczbę pojedynczą i mnogą, i w liczbie pojedynczej jeszcze rozróżniamy rodzaj żeński i męski, masculin męski, féminin żeński. Także podzielimy to sobie. Już teraz wszystko pięknie się przecina. Mam nadzieję, że wszyscy wszystko zrozumieją. Tak wyglądają te posesywy. One będą sobie stały kulturalnie przed rzeczownikiem i będą wskazywały na jego liczbę albo na rodzaj. Zobaczcie. Mon, ma oraz mes, czyli mój, moja lub moje, moi, jeśli coś należy do mnie. Ton, ta, tes. Twój, twoja, twoje, twoi. Son, sa, ses, jeśli należy do jego albo do niej. Notre oraz nos. Nasz, nasza albo nasi, nasze. Votre oraz vos. Wasz, wasza lub wasi, wasze. Oraz leur oraz leurs. Tak to się wymawia dokładnie tak samo, bo widzimy, tam jest s na końcu, a wiemy, że jeżeli dodajemy s, to go nie słychać. Czyli leur, jeśli coś jest ich, należy do nich. Zobaczcie sobie, ma famille, czyli moja rodzina. Będziemy mieli tutaj kolejnych członków rodziny. Moja mama, mój tato, moja siostra, mój brat. I w ten sposób będziemy mieli mon père, natomiast ma mère, mes parents, mon frère, ma sœur. Ta famille, analogicznie, prawda? Ton père, ta mère, ton frère, ta sœur, tes parents. I teraz uwaga, jeśli chodzi o to, co należy do niej albo do niego. Tu będzie pewna pułapka, ponieważ język polski nam ją właśnie zastawia. O co chodzi? W języku polskim, jeśli mówimy, używamy zaimka dzierżawczego, to wybieramy słowo jej, żeńskie, albo jego, męskie, w zależności od tego, czy posiadacz jest żeński albo męski, a nie słowo. Czyli jej może być zarówno tato, jej mama, też liczba mnoga. Nie interesuje nas liczba ani rodzaj słowa, które wprowadzamy. Interesuje nas liczba oraz rodzaj posiadacza. I to jest inaczej niż we francuskim. Czyli mówimy jej tato, jej mama, jej brat, jej siostra, jej dziadkowie czy jej dzieci. Natomiast jego, jeżeli będzie należało coś do pana, tak? Czyli jego tato, jego mama, jego dzieci, jego dziadkowie i tak dalej, i tak dalej.
We francuskim natomiast jesteśmy konsekwentni. <laughs> To znaczy determinant determinuje nam, czyli to słówko, które stoi przed rzeczownikiem, jest bardzo ważne, bo ono się odnosi bezpośrednio do tego słowa. I ono nam określa, czy to słowo jest żeńskie, męskie, czy jest w liczbie mnogiej i nie możemy go uzależnić, jego liczby ani rodzaju od posiadacza, prawda? Więc będzie sa mère, sa grand-mère, ale son grand-père i son fils, prawda? Natomiast w liczbie mnogiej ses enfants, ses parents. To jest duża pułapka w języku polskim.
To francuskie son, sa, ses będzie działać tak jak polskie swój, swoja, swoje, swoi. Tylko że no właśnie, my używamy czasami jego, jej, a czasami swój, swoja i to ma swoje wytłumaczenie w gramatyce języka polskiego. Natomiast no, trzeba zwrócić uwagę na to jego, jej. Okay? Bo przy swój, swoja, no to jest dość jasne, będzie działać tak jak twój, twoja, prawda? No a tutaj jego, jej jest pułapką.
Dlatego zobaczcie, jej albo jego może oznaczać zarówno son, jak i sa, jak i ses. Musimy zawsze patrzeć w języku francuskim, zawsze patrzymy na rodzaj i liczbę słowa, które opisujemy, słowa, do którego ten determinant się odnosi, a nie posiadacz. Posiadacz jest wyrażony tym S, albo tym T, albo M, czyli będzie albo mon, albo ton, albo son. Potem poznamy, kto jest posiadaczem. Oczywiście nie dowiemy się, czy
to francuskie son albo sa, albo ses.
Czy posiadacz jest rodzaju żeńskiego, czy męskiego, prawda? Czy jest dziewczynką, czy jest chłopczykiem. Ale będziemy wiedzieli, jakiego rodzaju jest słowo, które określamy. I teraz zobaczcie, la famille de Paul. I to jest tutaj taki Paul, on sobie siedzi na tym krzesełku i to jest chłopczyk. I patrzymy, jest son père, jego tato, i jego mama to jest sa mère, a nie son mère, tak jakby nam w głowie powstało, żeby zrobić, prawda? Bo chcemy zrobić kalkę z polskiego, ale nie wolno tego zrobić. Mówimy son frère, sa sœur, ponieważ patrzymy na rodzaj siostry, a nie na rodzaj właściciela. Ses parents, ponieważ patrzymy na liczbę tego rzeczownika parent, a nie na liczbę posiadacza. Mam nadzieję, że to będzie jasne już teraz. Tu jest jeszcze kwestia taka fonetyczna. Jeżeli mamy rzeczowniki żeńskie, które zaczynają się od samogłoski albo niemego h, teoretycznie powinniśmy dać tutaj ma, albo ta, albo sa, ponieważ jest rodzaj żeński, prawda? Ale przez to, że mamy tutaj tę samogłoskę, zamienimy i będziemy używać tych posesywów męskich. Ponieważ właśnie tutaj mamy to łączenie i nie, żeby nie zrobić elizji. Tak? Także prościej jest to powiedzieć. Uwierzcie mi. <laughs> Jest prościej. Oui. Czyli mon idée, mimo tego, że idée jest rodzaju żeńskiego. Ton adresse, mimo tego, że adresse jest rodzaju żeńskiego. Son histoire, mimo tego, że histoire jest żeńska. Okay? No i potem mamy liczbę mnogą, mnogą posiadacza, czyli notre famille. Tutaj nie patrzymy na rodzaj, tylko patrzymy na liczbę, czyli notre père albo notre mère, to brzmi tak samo, to słowo notre. Znamy takie coś jak Notre Dame, Prawda? No właśnie jest nasza pani, Our Lady.
Czyli tak naprawdę po prostu kościół maryjny, jakikolwiek, to nie tylko w Paryżu może być Notre Dame. Dla nas to będzie po prostu mariacki kościół. Notre Dame.
Nos parents w liczbie mnogiej. Votre podobnie, votre père, votre mère, vos parents. To też usłyszymy pański albo pańska, tak? Pański ojciec, pańska matka, pańscy rodzice, ponieważ pamiętamy, że osoba W to też jest osoba grzecznościowa, prawda? I teraz znowu sytuacja ich, to słówko wskazuje nam na liczbę posiadacza, prawda? A nie na liczbę tej rzeczy, czyli liczbę gramatyczną tej rzeczy. Jest zarówno ich dzieci, jak ich córka, ich syn, prawda? To się nie zmienia, to ich. Po francusku natomiast, no oczywiście tak sobie gadam, no ale tutaj i tak to brzmi wszystko tak samo, <laughs> ale trzeba zapisać inaczej, tak? Po francusku natomiast będzie leur i leur bez s na końcu do liczby pojedynczej i leurs enfants, tak? Tutaj ładnie akurat usłyszymy przy rzeczowniku enfant, usłyszymy to s. Leurs enfants, leurs parents, leurs grands-parents, etc. Czyli ich może znaczyć zarówno leur, jak i leur w liczbie mnogiej, tak? Czyli po francuskim patrzymy na liczbę słowa, a nie na liczbę posiadacza. Dlatego mamy leur père, leur mère i leurs parents. Podsumujmy, czego się dzisiaj dowiedzieliśmy. Tak wyglądają posesywy.
Pamiętamy, że w liczbie pojedynczej rozróżniamy rodzaje, natomiast w liczbie mnogiej nie. I to się tyczy zarówno liczby pojedynczej posiadacza, jak i liczby pojedynczej słowa. Tam nigdy w liczbie mnogiej nie widać rodzaju tego słowa.
I pamiętamy, że to rzeczownik zawsze decyduje o rodzaju i liczbie posesywu. Posesyw się dostosowuje do słowa, które opisuje. Rzeczowniki żeńskie zaczynające się od samogłoski, pamiętamy, że zamiast ma, ta, sa przyjmują formy męskie mon, ton oraz son. To już macie już teraz bardzo dużo przydatnej wiedzy. Zapraszam na kolejne filmy, będzie równie ciekawie. A bientôt!
Que m'importe les problèmes, mon amour, puisque tu m'aimes. J'irai jusqu'au bout du monde, je me ferai teindre en blonde si tu me le demandais. Je renierai ma patrie, je renierai mes amis si tu me le demandais. On peut bien.
Roule, roule, cabriolet, tu n'es déjà plus à la page. Ton cocher, ta jument, ton fouet sont pour nous de vieilles images. Vieux cocher, ton fiacre cahotant s'est laissé dépasser par le temps.
Et toi-même, au trot de ta jument, tu n'as pas vu passer tes 20 ans.
La source qui court et les fraîches eaux n'ont pas votre voix, vous riez mieux qu'elle. Que dire de vos yeux si doux, que dire de vos mains, de vos cheveux, de tout votre corps jaloux, de tout l'amour que je veux.